No i tyle, tyle tu. No. Spokojnie już, spokojnie już. Tej kary. O, i wypłynął, tam poleciał. Jesteśmy już po pierwszym karpiu. No i coś, co pójdzie na mój włos, to jest szprotka i nie wiem, co to drugie jest. Po prostu wujek zostawił tu pudełko, a że nie umiem czosnku mojego znaleźć, to sobie biorę coś od niego.
Wszystko już za nami. Stan to wujek, jeden karaś, Krzysiek ma dwa amury, ja mam jednego karpia. Jest Krzysiek z trzecią jego rybą, ogółem już piątą. Jest godzina gdzieś około dziewiątej,
Dawaj.
za dwadzieścia dziewiąta.
Amurek.
Amurek?
Mhm.
Ty to masz szczęście do tych amurów. Już trzeci dzisiaj, yy, trzeci ogółem w wyprawie, drugi dzisiaj. No. A nam pozostało tylko czekać.
Wkładaj ten podbierak do tej wody.
Weź. Krzysiek dźwiga karpia. Tutaj Marcin nagrywa. Pewnie będą dwa osobne filmiki z tego.
No na pewno. Fajnie.
Bo no ładniutki. Ile mniej więcej?
Z osiem kilo.
No piękny.
Czekaj.
Wypuszczenie karpika. I poleciał.
Wypuszczanie okonika. Poleciał.
Przyszykowujemy się do drugiej nocki. Na razie bez zmian. Jeszcze rano Krzysiek chycił tego karpia, co widzieliście, na pewno. Ja sobie coś tam na, na spławik połapałem. Dwa okonie i jedną płoć, ale tego do filmu nie wrzucam. No i co, przygotowujemy się do drugiej nocki. I przedostatniej, bo, bo w niedzielę już wyjeżdżamy. Dzisiaj jest piątek. Jest tu bandyta z rybą.
Następną ciągnie rybę. Tylko zrobię. Jak już jest za ciemno, żeby filmik kręcić, to będziemy...
No, tutaj kameruje Silver Marcin.
Zaraz będziemy zdjęcia robić.
A nakameruje w razie W. Widać sam kołowrotek i świecące się dalej światła.
Ale nie ma sensu kręcić, no bo wiesz.
No i znak bandit karpia. Jest sens kręcić. O. Jest z rybą.
Orzeszek?
Orzeszek.
Podbity czymś?
Ananasem.
Uuu.
Podbity ananasem? Ja w ogóle czemu ja nie mam czołówki na głowie?
Nie wiem. Ja w ogóle na tej wyprawie nie założyłem czołówki. Bo tata zakładał czołówkę, ja pierwszy wybiegałem z namiotu.
Obstawiłbym Amura.
I też obstałem amura, chociaż taką rolę by zrobił ładną. Zabrali mi podbierak, nie mogę podbierać.
Tu, tu.
Tutaj się karczek się pali.
Tu, z lewej? Z prawej znaczy?
Jak co, jak jesteście w tym momencie, to wbijcie na kanał Poli Fishing, bo, bo to nie niestety nie będzie na moim profilu.
Jak nie będzie, będzie.
Nie, ja nie nagrywam filmu. Ty nagrywasz filmik.
Mm, chłopie.
Jesiotr, jesiotr.
Jesioter?
No.
Nie.
No kurde, nie widziałeś?
<laughs> Nie widziałem.
Ładnie poleciał.
No śpi. No, no żarcie też nie wziął.
<laughs> No to co kłamiesz? Ja to bym obstawiał Amura.
Amur, amur.
Amurek? Amur, taki ładny.
Nie, karp, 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 karp.
Karp.
Karpik? A to jakiś taki długi.
No.
Słuchaj, no bo krótkich karpi nie ma.
No, karpik. Ale taki mniejszy jakiś. Od tych poprzedników jego. Czekaj, pokaż go w tym, w siatce.
No czekaj, no, już będzie na macie.
Ale walczy jak amur pod tym. O, jest tu.
No ale z siedem kilo będzie miał.
Piękne. No, ładnie.
Daj haczyk.
Wypinanie karpika.
Pięknie, ładnie.
Wypił się.
Ale ananasa zjadł.
<laughs>
O ty skurczybyku. O ty wariacie.
Ładny.
Jest tu. Krzysiek to nas wszystkich tutaj połowił za nas trzech.
Dobra, czekaj, to we- weź go, ja wezmę ten i...
Ale telepie się. A nie, jest tam ananasek.
Wypluł?
Wypluł, wypluł.
Oddała ananaska.
Oddał ananaska. Ale ładny taki.
Dobra, zrobimy zdjęcie mu.
No rób, chłopie.
To dźwigasz go pierwszy?
No.
To ja wezmę...
Ja robię ten, ja robię cały ten film.
No jest, kurde.
Patrz jaki.
Jest ładny. Ale nie da się, nie da się.
No dobra.
Nie da się.
Dobra, dobra, to resztę będą, będą zdjęcia.
Dobra, okej, teraz już będzie chciał być grzeczny. Albo nie.
A, ale gdyby był to mój, to by, był, to by było P B.
No ale ładny. Widzisz? Kukurycka.
P B by było.
Kukurydza biała. A, bo to nie.
To twój.
Co tam się ten... ten?
Za oko? To mój.
Nie.
Różne tu można złapać?
Się...
Na
Ale ma dwa haki w sobie, nie? Komuś się musiał zerwać.
No taki waleczny, że mógł się komuś zerwać.
Mamy jakieś kleszczyki?
Miłosz.
Mam.
Daj.
Kurwa, gdzie są?
Już daję.
No to dawaj. Ej, kurwa.
Dobra, i do wody.
No to jeszcze.
Gitara.
O, o! To jest ten moment, to jest ten moment. Już pływa do podbieraka sam. Jest, mam. Nie mam.
Masz ją? Nie masz.
No to ma...
No to jak ty to podbierasz?
Jak ta ryba jest?
Patrz. Patrz jak to się robi.
Patrz, Krzysiek sobie sam podbierze, kurde, jak... Patrz.
Odebrać?
Nie.
Dobra, ja ci to podbiorę, Krzysiu.
On jeszcze chyba nie jest gotowy na podebranie.
No, on nie jest gotowy. <laughs> Fajna muzyczka. Tylko nie wiem, bo na YouTubie mo mogą być z tego...
No i teraz już jest...
No, teraz już siedzi.
No, mamy cię. Chłopie, dycha jak nic, chłopie.
Krzysiek.
Dobra. No, wjeżdża.
Wjeżdża na salony.
Wjeżdża na matę.
Ale brzusio.
To ale gruba, chłopie.
Ma brzusio większy niż ja, a to już, to już jest wyczyn.
Ale nie, no, ale ty, ale patrz, chłopie, on chyba wpierniczył całą zanętę.
I ale raku. Ale ci się żyłka ten plącze.
No, piękny grubasek.
Stanąć.
Minus mniej więcej półtora kilograma.
Dobra, ważymy wariata. Ale grubas taki, że chłopie.
Obstawiam dwanaście z, z hakiem. Czyli dziesięć.
dwanaście sześćset pięćdziesiąt, dwanaście siedemset.
Nie, jedenaście.
dwanaście siedemset.
dwanaście siedemset minus to, no to jedenaście, no
No jedenaście z groszem.
jedenaście dwieście.
jedenaście z groszem, ale kurde. No i super.
Ja, jeszcze piękne ułożenie łusek. Patrzcie na tego.
Piękne ułożenie łusek, mówi polikarpiarz. Polibites, Poli Fishing.
Poli Fishing.
Dobra, tylko
No, jakby taka była dwudziestka, to bym przytulił.